Siedzi Jerzy na sedesie, echo hen w dal dźwięki niesie. Stęki, jęki niebanalne i uwertury analne. Krótkie trąbki, tęgie basy, oj, przejadły się frykasy. Jerzy stara się i poci, aby smród się nie roznosił, aby żaden z biesiadników nie usłyszał srogich pryków. Wolałby na swoich włościach, bo najgłośniej sra się w gościach.